Bardzo często początkujący traderzy, kiedy testują swoją strategię na danych z przeszłości, no to zrobią to maksymalnie kilkanaście razy, no i wydaje im się, że jeśli pokazało im zysk, no to to wystarczy. Niestety nic bardziej mylnego, nawet stukrotne przetestowanie strategii może być niczym innym tylko odchyleniem statystycznym, które nie ma nic wspólnego z realną przewagą nad rynkiem. I teraz zanim ktoś powie, no to co, powinienem w tym momencie testować strategię najlepiej kilka tysięcy razy tylko po to, żeby dowiedzieć się, że ona nie działa? I to też nie zawsze wygląda w ten sposób. Ja stosuję bardzo proste triki, które mają na celu szybko pokazać mi, czy strategia rzeczywiście ma szansę na to, żeby w ogóle zająć się nią dłużej. Po pierwsze, testuję tą strategię w różnych odcinkach czasu, czyli nie w jednym długim odcinki, odcinku czasu, w który może zakładać po prostu bardzo długi czas, kiedy cena wzrastała i de facto powie mi to tylko tyle, że no tak, kiedy mamy dużą ilość po prostu wzrostów, no to cena działa. Staram się wybrać różne przedziały czasu, które oferują mi różne warunki na rynku, takie jak właśnie akumulacje, takie jak mocny trend wzrostowy, mocny trend spadkowy. Zobaczyć po prostu, jak w różnych warunkach ta strategia sobie radzi i jeśli radzi sobie w tych warunkach, w których na przykład preferuję, żeby sobie radziła, bądź chciałbym, żeby radziła sobie w każdych, no to w tym momencie dopiero wtedy będę starał się testować ją dokładniej.